Zobaczcie, jaka wysoka trawa porosła. Hej, cześć, witam was wszystkich. Jeszcze, jeszcze w kwietniu. Dzisiaj będziemy chlastać tą trawę. Zobaczcie, sprzęt stuningowany. Transporter stoi. Operator <laughs> transportera czeka. <laughs> Teściunio mi tu pomaga. Ale chodźcie, zobaczycie coś innego. Tutaj też praca wrze. Żona tutaj sieje zamęt. A syn? Co, Bartek, siejesz?
Na kwiatki. Ki, braki.
A, buraki.
I folki.
Dobra. Kulki. I urosną buraki. Dobra, siej, a ja idę kosić z dziadkiem.
Tak. Dobra, zaczynamy z tym.
Odpalamy sprzęta i jedziemy. Tylko sobie poprzesuwam tych parę rzeczy. Wiecie, na bok. Tu będzie nasze pole, pole bitewne na początek. Czyli to wszystko gdzieś tu. Ale urosła. Przez ten tydzień, co byłem ostatnio, to momentalnie poszła w górę. Malwa też już idzie w górę. Jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Zobaczcie, był urwany ten napęd. Ech, to mocowanie od napędu. I ta linka już była na tyle e, jakby urwana, że po zamontowaniu tutaj, na, jak się naciskało napęd, to ona się wyrywała po prostu, wysuwała się, bo już było za duże naprężenie, więc od razu fachowo, druciarsko to zrobiłem, nie na sznurek, od razu na drut. Dobra, i zaczynamy. Gaz ręczny na stałe, dwójeczka, wysokość.
To co, sypiemy?
Tak. Jedźmy po reszta, ile pozostało. Wystarczy tyle, ile potrzeba.
Dobra, to jedź, śmigaj.
Tak.
Słuchajcie, jestem gdzieś w połowie roboty. <laughs> Skosiłem tutaj, żeby mały miał lepiej jeździć. Oczywiście nie obyło się bez ofiar. Tutaj rosły maliny. Może jeszcze odrosną. Tutaj rosły maliny, niestety. Wyglądały jak pokrzywy, dlatego zostały, zostały stracone. Przy domie miałem na rogu e, tak samo malwę drugą, ale ona to jeszcze sobie poradzi. One już przywykły do tego, że co roku na wiosnę są ze dwa razy skoszone. Robimy mały przerywnik. Jestem gdzieś w połowie, w połowie prac. Tutaj obkosiłem ten taki większy plac rozrywkowy. I jestem teraz, zobaczcie, tutaj piękna granica. Widzicie, o. Dlatego, że przerwałem robotę, że, bo dziewczyny chcą e, trampolinę. W tym miejscu trampolina stoi. Rozstawiłem im trampolinę i będę śmigał dalej. Zostanie jeszcze nam tu i tam z tamtej strony budynku. Nie jest to idealnie skoszone, to pierwsze koszenie zawsze jest takie gorsze. Tutaj było troszkę kopane, więc te źdźbła są też takie gdzieś tam pozostawiała troszkę kosiarka. Ale za kolejnym razem będzie o wiele lepiej. Teraz była długa trawa, piętnaście centymetrów nawet miejscami miała, albo i lepiej. No piętnaście to spokojnie. Takie kępy się trafiały, że hu hu, ho ho, ajajaj. Ten tego. Dobra. Bierzemy się za trampoliny panienek. Tu ma powstać ta budowla. Dobra, i z tego, z tego wszystkiego ma powstać trampolina. Zobaczcie, to jest stara ta płachta, osłona na sprężyny. Zobaczycie później, o co chodzi. Żoneczka wyhaczyła nową.
Trzeba się brać i składać. A składanie to jest proste. Zobaczcie, nawet moje panny to spokojnie sobie dadzą radę. Ognia dziewczyny. <laughs> Chcecie skakać, to składać. Nie to. Widzicie, proste, a sam się pomyliłem. Dobra, mamy to. Jednak źle. O! I teraz tamtą łączeniówkę między te nogi. O, super, dziewczyny, trzymajcie tam. Uważajcie na palce, dziewczyny. Super. A poczekajcie jeszcze. Ania, potrzymajcie to, bo Paula pewnie potem nie włożymy tej tu, wiesz? Czyli tutaj nadziewamy. Uważaj na paluszki. Dobra. Uważajcie tylko na palce, dziewczyny. Uważaj na paluszki. No, można skakać.
Mamy teraz trampolinę. I tutaj od strony spodniej, czyli do dołu będzie tym takim szwem, czyli to będzie góra. Czekajcie dziewczyny, bo trzeba po kolei tutaj, wiecie co, poczekajcie, bo trzeba po kolei jechać. O, o widzicie, trzeba tutaj po kolei. Uważajcie tylko na paluszki, dobra? Na razie idzie super. Będzie coraz ciężej. Poczekajcie, to już ja wezmę, ok? Dziewczyny mi dzisiaj pomogły dużo z tym naciąganiem. No normalnie przetykałem sobie taki pas ściągający i dociągałem. Dobra, co teraz? No słuchajcie, mamy wszystko. Siatka naciągnięta jest. Jesteśmy przy nóżkach i tutaj mamy takie obejmy i takie coś akurat w, w tym modelu. Słuchajcie, zacznijmy od tego. Ta szeroka część będzie załapywała za tą, a ta wąższa będzie trzymać, będzie trzymać jakby stelaż dla siatki. Czyli przetykamy. Ja sobie zrobię, żeby z prawej była do kręcenia nakrętka. Asystentka, proszę mi podtrzymać. A tutaj zobaczcie, jest jeszcze taki plastyk i on jest dopasowany. On wchodzi pomiędzy e, tą nogę, a tą <laughs> też nogę. Czyli tak, zaczynamy od, od najpierw idzie śruba przez to.
Ten, ten plastyk jest różnie wyprofilowany. On z jednej strony będzie Wam pasował ładniej do tej nóżki. Mniejsze są te kąty, a z drugiej do tej szerokiej. Tylko jeszcze zapomniałem przełożyć najpierw tam przez ten. Dobra, przekładamy to, przekładamy to. I teraz to musi przejść. I teraz to musi przejść tam. I zobaczcie, to ma wyglądać tak. Widzicie, ten uchwyt trzyma za tą nogę ten stelaż siatki. Tu przechodzi śruba. Pomiędzy, pomiędzy tymi elementami jest plastyk i nakrętka z tyłu. I skręcamy tak tyle, ile jest nóg, czyli sześć, a u góry jeszcze wchodzi. U góry jest jeszcze jedna nadziana górna część. Dobra, ja lecę, skręcam i bo już tutaj panny siedzą, niecierpliwią się. A my tu gadu gadu. Moi drodzy, zobaczcie, ostatnia noga mi została, a może komuś się przyda, więc pokażę wam dokładnie, jak to zrobić. Zobaczcie, są otwory i musicie ustawić ten otwór, e, jakby widzicie, patrząc od przodu, żeby on był na środku, ponieważ on będzie wam jakby ustalał pion tej, tej tyczki. Czyli patrząc z przodu, żeby był mniej więcej w pionie. Jako że ja jestem praworęczny, wiadomo, sobie nakrętkę daję z prawej strony, a z drugiej jest ten czworokąt, nazwijmy go, który blokuje. Przytykam, załapuję. Z drugiej strony idzie podkładkę nakrętka. Przerwa w koszeniu, ale dobra, sprzęt trochę odpocznie. Ja też jeszcze pójdę, coś zjem. I to później ma być przy samej górze jakby. Oczywiście teraz będzie mi się zsuwać, ale sobie tutaj nóżką, nóżką przytrzymam. Dobra, czyli bierzemy tą część dolną nogi z otworem, a na drugiej, na drugim końcu jest e, takie wgłębienie jakby do połączenia. Czyli tak, przytykamy. Teraz to oczywiście będzie mi wszystko padać, ale, ale jakoś sobie z tym poradzimy. Odkręcam ten, tą część tutaj z plastikiem, tą śrubę.
Zwróćcie uwagę jeszcze raz, że on jest z tej, z tej strony ma mniejszą jakby średnicę tego łuku, a z tej większą, czyli tą mniejszą idzie do tej cieńszej rury, rurki, a tą większą do tej, do tej grubszej. Czyli tak, śrubka i teraz zobaczcie, tym wgłębieniem, co wam mówiłem, do tej rurki. Następnie już wchodzimy tam. Oczywiście będzie mi to opadać. No i na końcu co? Podkładka, nakrętka. Możecie sobie zarzucić teraz w tym momencie tą drugą część na górę, połączyć. To będziecie lepiej widzieć, czy stoi w miarę w pionie. Ale widzę, że jest ok. No może troszkę w tą. A, on jeszcze lata luźno, więc dobra, skręcamy to. E, długa przedłużka musi być, ponieważ śruby sporo wystają. Na razie tak, zobaczmy, czy to stoi ok. Nie no, leci jak krzywa wieża. Dobra, tutaj z poziomicy nikt tego nie będzie mierzył, ale niech to będzie w miarę. I tutaj już, słuchajcie, tu już nie ma druciarstwa jak przy kosiarce czy innych pierdołach. Tutaj dokręcamy od serca. Chodzi o spokojną zabawę. To ma się trzymać wszystko porządnie. Dobra, ja sobie jeszcze to za chwilę obejdę, wszystko podokręcam, posprawdzam. Chyba będzie pasował. Przynajmniej też niebieski. Kolor się, się zgadza. Tutaj takie sznureczki są. Gdzie te sznureczki są? Przez chwilę rozkminialiśmy tutaj, jak rozwiązać to wiązanie. Gdzie tutaj są? Bo w starej, w starej tej osłonie ono było bliżej brzegu i było po prostu za to obręcza. A tutaj jest na środku. I tak, za samą sprężynę, no to nie bardzo, bo wiecie, to by chodziło ze sprężyną, by się przytarło, więc zostało to Przety-, przetknięte przez to ucho. Druga część za to jakby zewnętrzną częścią trampoliny i to jest powiązane na środku. I tak są wszystkie, aczkolwiek już widzę, że ta oryginalna tutaj miała tak to fajnie zrobione. Tą zewnętrzną część jakby taką gumkę, która to troszkę ściągała. I grubsze, grubsze tutaj to wyłożenie. Zobaczcie, to jest ta stara. Widzicie? Miała przy krawędzi, przy krawędzi jakby sznurki. Łapało się do tych rurek tam. To było tak troszkę wywinięte, że to ładnie doprofilowane było do rurki. No i to ta osłona jakby, ta wykładzina była grubsza, no ale widzicie, co się tutaj wydarzyło. Postrzępione, ponieważ ona cały rok praktycznie stoi na zewnątrz, tam na weekendy czasem chowamy ją do garażu, jak ma padać albo coś. Jednak słońce i deszcz przez te kilka lat, jak u nas jest już, zrobiły swoje. I inna jeszcze sprawa, że ponieważ to był rozmiar dopasowany jakby do trampoliny, a ten jest taki uniwersalny w przedziale od do, to zauważyłem, że jak dziewczyny chwilę skakały, to po prostu ona, ona strasznie e, cała, cała jakby, jakby faluje tutaj to wszystko <laughs> lata. No ale dobra, ale będzie jakieś tam zabezpieczenie. Dobra, jeszcze siatka. My już powoli nadziewamy. Zobaczcie, kochani, pokażę wam taką te technikę. Znaczy każdy sobie sam może swoją znaleźć. A więc tak, z tych części co są całe słupki, widzicie? Ściągamy tą górną część e, razem z pianką ewentualnie i wsuwamy tą część, wsuwamy tą część jakby, no, wsuwamy słupek w tą część, która trzyma siatkę i nadziewamy z powrotem. Robimy to tak, ponieważ nadziewając je od razu do końca, nie bylibyście w stanie potem na końcu e, ostatnich jakby nawlec. Także lecicie do połowy, a potem dopiero wszystkie kolejno e, dociągacie. Ok. Zobaczcie, mamy jakby wszystko do połowy. I teraz dopiero będziemy szli i dociągali. I po kawałku teraz możecie iść i po prostu naciągać ją.
Dobra, podochodziło. Pozostaje nam od, od strony zewnętrznej powpinać te zabezpieczenia. Słuchajcie, jest prawie, znaczy prawie koniec już. Tu ta siatka jeszcze już naciągnięta jest i ona ma, e, muszę wam pokazać gdzieś, ona ma takie, o, nie wypnę wam, widzicie? Ma takie sznurki z zapięciem na końcu. I ja po prostu, biorąc po dwie sztuki, po dwie sztuki wiszące, jedną naciągałem w lewo do jakiejś, załóżmy, sprężyny, a druga, a druga najbliższa w prawo. Tutaj akurat y, do paska mi sięgnęła. I tak wszystko dookoła. I gotowe. Teraz ekipo przynosimy. Pierwsze skoki zaraz będą, będą poczynione. Tutaj musimy to poprawić troszkę.
Boję się pająka.
Dobra, to zostało poprawione.
Boję się pająka.
Już spokojnie da się zapiąć.
Pająk.
Naciągnąłem tam. Dobra, gotowe. Miłej zabawy. Dobra, trampolina działa. Autko odstawione. Jedziemy dalej, bo tu jeszcze z połowa roboty przede mną. A już, a już minęła godzina któraś tam.
<laughs> Tak.
Dobra, dasz radę? To jedziemy.
No jedziemy, jedziemy. Gdzie to wysypujesz?
Eee, do kompostu. Tam jest taki kompost.
Dobra, chodź pokażę gdzie.
Tutaj jest kompost. Ale duży kompost.
Dobra, moi drodzy, koniec na dzisiaj. Znaczy, no nie koniec, koniec z tym sprzętem, bo jeszcze, jeszcze podcinaczem dookoła takie pierdoły. Długo się zeszło, bo to wiecie, jakieś tam przerwy na trampoliny czy coś. Jeszcze zobaczcie, trochę mi gubiła. Trochę mi gubi e, siana, trawy, bo widzicie? Patrzcie, tutaj oberwała mi się ta płachta od plastiku. I jak jest cięższy towar, to to, wiecie, o, i wylatuje. Muszę to e, umocować czymś, podkleić i jakoś to będzie. Dobra, na dzisiaj kończymy. Ja się biorę jeszcze za tę podcinaka. A już ciemno się zrobiło. Już jest po południu, dobrze, cały dzień, a to to, to tamto się schodziło coś. Ale koniec. Koniec tego, dobra, moi drodzy. Zmykam, biorę się za drugi sprzęt, jeszcze oblecę dzisiaj. Chyba starczy tego na, na ten dzień, w końcu sobota, nie? Także trzymajcie się, do zobaczenia. Hej! Mały przegląd po koszeniu. Zobaczcie, ile mi wyszło. Jaka się zrobiła kubka z jednego dnia tego kompościku. Oczywiście to potem będzie siadać, siadać od deszczu, ale już czuć, <laughs> już czuć aromaty. Pokończyłem te wszystkie wokoło budynku, wokoło drzew podcinaczem.
Widzicie, wokoło drzew, wokoło siatek. Trochę było z tym roboty, no ale jest pięknie. Mam jeszcze jeden pomysł tam dla dziewczyn, żeby co zrobić, ale to jak zrobię, to będziecie widzieć. Nie chcę na razie zapeszać, a wiecie, no jest tak, że dzieciństwo pociechy przeżywają tylko raz, a my wraz z nimi, więc póki można coś tam dla nich zrobić, to się robi. Jeszcze wam pokażę może jedną, jedną rzecz. Pokażę wam śnieg. Już w maju.